O roli szpitalnego oddziału ratunkowego, nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej oraz podstawowej opieki zdrowotnej w powiecie ostrowskim rozmawiano na konferencji zorganizowanej w lutym w Starej Elektrowni. W spotkaniu wzięli udział pracownicy Ostrowskiego Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej, kierownicy innych przychodni zdrowia działających w ramach publicznego ubezpieczenia, przedstawiciele samorządów, starostwa powiatowego, a także przedstawiciel Mazowieckiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Na konferencję mógł przyjść też każdy chętny mieszkaniec Ostrowi i powiatu.
Przechodziłem obok gabinetu nocnej pomocy lekarskiej i ku swojemu zdziwieniu zauważyłem, że pod tym gabinetem utworzyła się kolejka. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego utworzyła się kolejka, bo jest 17:30, a gabinet nocnej pomocy lekarskiej przyjmuje dopiero od 18, a do 18 przyjmują lekarze podstawowej opieki zdrowotnej. I proszę mi uwierzyć, od nitki do kłębka doszedłem do tego, że tak naprawdę ten pacjent, nasz pacjent, pacjent ostrowski, pacjent powiatu ostrowskiego jest na tyle zagubiony, że nie wie o tym, że może te same świadczenia, tych samych świadczeń uzyskać u swojego lekarza rodzinnego. Dlatego uznaliśmy, że jeśli pacjent nie wie, to powinniśmy na ten temat porozmawiać, powinniśmy wyjaśnić, jaka jest rola tych podstawowych elementów, z którymi styka się pacjent, czyli podstawowej opieki zdrowotnej, szpitalnego oddziału ratunkowego i nocnej pomocy lekarskiej, bo okazuje się, że tak naprawdę większość pacjentów nie wie, gubi się w tym systemie i nie do końca trafia tam, gdzie powinien trafiać.
Na początek spotkania kierownik oddziału anestezjologii i intensywnej terapii Ostrowskiego Szpitala dr Wiktor Sułkowski omówił pokrótce, czym zajmują się poszczególne struktury służby zdrowia. Podstawowa opieka zdrowotna to lekarze pierwszego kontaktu, do których powinniśmy wybrać się w przypadku dolegliwości niezagrażających życiu, po recepty i po skierowania do innych lekarzy specjalistów. Pozy funkcjonują w dni powszednie do określonej godziny, a późnymi wieczorami i w nocy oraz święta dostępna jest opieka w nocnej pomocy lekarskiej w budynku szpitala przy ulicy Dibuła. Tam powinniśmy udać się, jeśli nasze życie nie jest bezpośrednio zagrożone, ale dolegliwości są tak bardzo uciążliwe, że nie możemy już poczekać do rana i pójść na wizytę do swojego lekarza rodzinnego. A gdy stan jest bardzo ciężki i wymaga natychmiastowej pomocy, wtedy należy iść na sor, czyli szpitalny oddział ratunkowy.
Statystyki pokazują, że mieszkańcy powiatu często idą w niewłaściwe miejsce. Do nocnej opieki albo na SOR trafia duża liczba ludzi, na przykład z mniejszym lub większym przeziębieniem, czyli chorobą, z którą spokojnie można poczekać do wizyty w pozie. A SOR-y i nocna pomoc cały czas muszą sobie radzić z niedoborami personalnymi. Nie pomaga też fakt, że w powiecie nie ma stanowiska koronera, a do orzekania zgonu wysyłani są lekarze pracujący w ramach nocnej i świątecznej opieki. Taki lekarz, który jest jedyny na dyżurze, musi opuścić gabinet i na kilka godzin wyjechać do stwierdzenia zgonu, a pacjentom pozostaje tylko dłużej czekać w kolejce. W dyskusji wielokrotnie podkreślano, że problemy nie dotyczą tylko powiatu ostrowskiego, ale całej Polski, bo wynikają z nieefektywnego systemu opieki zdrowotnej. Dużo pacjentów, za małe kontrakty z NFZ-em i za mała liczba lekarzy.
Niewydolność systemu służby zdrowia w Polsce jest wszystkim znana. Ta niewydolność nie dotyczy POZ-u, ta niewydolność dotyczy całego systemu, od POZ-u poprzez specjalistykę do szpitali łącznie. Wynika głównie nie z powodów finansowych, tylko z powodów kadrowych. Jeśli chodzi o POZ, to zalecenia Europejskiego Towarzystwa Medycyny Rodzinnej są takie, że jeden doktor ma przypadać na 1000-1500 mieszkańców. To są zalecenia, czyli patrząc na te 75 tysięcy populacji powiatu ostrowskiego, to powinno być między 50 a 75 lekarzy w POZ-ie. Do tego nam brakuje bardzo, bardzo dużo.
W społeczeństwie panuje przeświadczenie, że lepiej iść na SOR, bo tam lekarze od razu udzielą pomocy i nie trzeba czekać w kolejkach. Ale trzeba pamiętać, że SOR ma być i powinien pozostać miejscem udzielania pomocy lekarskiej w sytuacjach kryzysowych, bezpośredniego zagrożenia zdrowia i życia. Jeśli sami nie jesteśmy tak poważnie chorzy, idąc na SOR zajmujemy tylko miejsce i bezcenny czas lekarzy i ratowników. A przez nas może nie zostać udzielona szybka pomoc komuś, kto potrzebuje jej dużo bardziej niż my. Trzeba też pamiętać, że lekarze przyjmujący w ramach nocnej opieki lekarskiej i na SOR-ze nie znają dobrze pacjentów, którzy do nich przychodzą i nie mają też dostępu do historii choroby. Wtedy medykom dużo trudniej jest udzielać odpowiedniej pomocy.
Mam bardzo wielu pacjentów, którzy mają leczenie włączone od lekarza rodzinnego. Ja nie jestem w stanie nic więcej dołączyć, bo leczenie jest pełne i sama bym to włączyła, gdyby do mnie pacjent przyszedł po raz pierwszy. No i na pytanie, dlaczego pacjent się nie zgłosił na wizytę kontrolną do swojego lekarza prowadzącego, uzyskuję odpowiedź, bo Pomyślałem, że przejdzie, a nie przeszło. No jeżeli nie przeszło, no to był czas przez tydzień, żeby jednak w drugim, trzecim, czwartym dniu wrócić do lekarza, no ale pacjenci tego nie robią, no my na to wpływu nie mamy.
Uczestnicy konferencji rozmawiali o tym, jak poprawić funkcjonowanie systemu i jak zniechęcić ludzi do tego, by z bólem gardła czy katarem nie zajmowali miejsca na sorze i w nocnej opiece zdrowotnej. A co z tym się wiąże, by nie awanturowali się z powodu długich kolejek oczekujących. Dyrektor szpitala zapewniał, że organom prowadzącym spzzoz zależy na jak najwyższym poziomie świadczenia usług medycznych. Dlatego nadal będą poszukiwać sposobów usprawnienia działania systemu i takich konferencji odbędzie się więcej.